Nim otuli Cię sen. Czyta Barbara Tlaga. Czarownice na jarmarku. To już 10 po trzeciej! Zawołała czarownica Grimelda z przestrachem. Jak nic, spóźnię się na jarmark. Skończyły mi się smarowidła i eliksiry czarnoksięskie. Ostatnie sprawunki zrobiłam jak zawsze w marcu. Chwyciła sakiewkę, kosz i zawołała kota. Usadowiła się na miotle i poleciała na jarmark, który odbywał się raz w roku. W pośpiechu wjechała w uliczkę jednokierunkową. Zawracaj! Zawołał za nią placowy w kusym paltociku. I do kolejki! Grimelda ustawiła się w długiej kolejce do myjni. Wreszcie chodzi Grimelda i kupuje. Złodziejską trawę do otwierania zamków, orle kamienie do wskazywania złodzieja, kamień psi, żeby skłócić sąsiadów, agaty i gagaty przeciw ukąszeniom żmij, chleb z pajęczyną na rany, szmaty do moczenia, żeby sprowadzić grad, burze i ulewy, światło do picia na wszystkie choroby. Jest niebieski piasek. Teraz uczyni tyle zła, ile jej się zechce. Zgiełk na jarmarku wielki. Czarownice spieszą się z zakupami, bo stragany pustoszeją. Znów kłócą się w kolejce i przepychają, by czym prędzej capnąć swoje miotły i odlecieć. Ale co to? Wszystkie miotły wyglądają tak samo. Czyściutkie, nie wiadomo która czyja. Ta na pewno jest moja, wychrypiała wiedźma Kulaska. A właśnie, że moja! Wrzasnęła Szczerbata. To z prawej to moja! Piszczała Kostropata. Jak zawsze w marcu każdego roku na jarmarku, tak i teraz wiedźmy wszczęły kłótnie. Tym razem poszło o miotły. Szeptały złe zaklęcia, odprawiały gusła. Nawet ich koty ruszyły do walki, miaucząc: na psa urok, na psa urok! Wreszcie poprosiły mądrą Grimeldę, by wypowiedziała zaklęcie. Chciały zabrać miotły i czym prędzej polecieć w cztery strony świata, by szkodzić ludziom swymi czarostwami. Grimelda zajrzała do słynnej księgi magicznej, czerwonym smokiem zwanej. Znalazła kwadrat magiczny Taro, Ator, Rota, Orat. Jak tylko wypowiedziała zaklęcie, coś syknęło i na miotły opadła niebieska chmura.
Gdy się rozwiała, czarownice otwarły usta ze zdumienia. Zamiast rzędu mioteł na parkingu stała tylko jedna. Wielka, największa, jaką widziały. Popędziły, by zagarnąć ją dla siebie. I wtedy ta wielka, największa miotła wszechczasów uniosła się i odfrunęła wraz z wszystkimi czarownicami. Dokąd? Tego nikt nie wie. W marcu następnego roku już nie było jarmarku. Drogi słuchaczu, jeśli podobają Ci się moje audiobooki, bardzo proszę o subskrypcję oraz pozostawienie łapek w górę.